Dzień dobry, dzień dobry i szczęść Boże, moi drodzy. Witajcie już w kolejnym z wielu odcinków gry Heroes of Might and Magic cztery. W dzisiejszym materiale chciałbym pokazać zaklęcia czwartego poziomu. Moim zdaniem te najpotężniejsze. I zanim przejdę do materiału, tutaj może drobna e, prywata. Otóż, moi drodzy widzowie, e, tak się złożyło w moim życiu, że będę musiał e, mocno ograniczyć moją twórczość na e, YouTubie. Otóż e, zdarzyło się tak, że zmieniłem lokalizację, jeśli chodzi o pracę. Jak kiedyś miałem pół godziny, to teraz pół godziny zmieniło się w półtorej godziny, także łącznie na, na dojazdy dziennie tracę około trzech godzin. Kiedy wstaję, jest ciemno i kiedy wracam, jest ciemno, także wam powiem, nie jest za ciekawie, ale cieszy mnie to, że ocaliłem pracę i nawet fajnie, że zmieniłem miejsce, bo niby wam, wam powiem, robię te same rzeczy, te same obowiązki, ale jest inna energia. Inni ludzie są bardziej życzliwi, tacy bardziej skorzy do współpracy. Naprawdę fajnie mi się pracuje w nowym miejscu pracy, w nowym, nie nowym, bo robię te same obowiązki, tylko że dalej. No ale ma to też swoją cenę, moi drodzy. No będę musiał mocno ograniczyć moją twórczość na YouTube, dlatego jeśli się pojawi materiał jeden, góra dwa w miesiącu, to będzie bardzo dobrze. Dlatego wolałem już na wstępie wam o tym e, powiedzieć. No moi drodzy, takie życie i nie piszcie mi w komentarzach, żebym zmienił pracę, bo ja lubię swoją pracę, fajnie mi się pracuje, ale tak się złożyło, że po prostu zmieniła się lokalizacja. No cóż, takie życie, ale wam powiem, mimo wszystko jestem zadowolony, bo fajni ludzie, powiem, otaczają mnie fajni ludzie, tacy życzliwi, yy, fajni, tacy, tacy, z którymi się fajnie rozmawia, także mimo wszystko jestem zadowolony, no ale będę musiał tutaj ograniczyć moją twórczość na moim kanale. No i moi drodzy, yy, jeszcze z prywaty to wam powiem, yy, niedawno ukończyłem grę Diablo cztery, niedawno przeszedłem fabułę, powiem wam, fajna gra pod kątem fabularnym, ale jeśli chodzi o sam gameplay, to nie ma startu do legendarnej już gry Diablo dwa. Diablo dwa jest pod każdym kątem lepsze od czwórki. Nawet, słuchajcie, trójka jest lepsza od czwórki, jeśli chodzi o samą grę. A sama część czwarta, wam powiem, no gra się naprawdę topornie. Walki są takie, moim zdaniem, mało emocjonujące, nie to co w dwójce, nie to co w trójce. Jedyne, co jest dużym plusem, to tak jak wspomniałem wcześniej, fabuła, no i powiem wam też te filmiki, te wstawki przy takich poważniejszych momentach. Powiem wam co jak co, Blizzardowi można wiele zarzucić, ale jeśli chodzi o wykonanie filmików, to jest naprawdę fajna rzecz. No i też fajny jest lektor, jeśli chodzi o polską lokalizację, fajnie się tego słucha, także jeśli, słuchajcie, będziecie mieli kiedyś przyjemność kupić grę, to ją wybierzcie na dużej, mocnej promocji, to warto dla samej fabuły, jeśli chodzi o Diablo, Diablo cztery.
Tutaj bym radził, bo pod kątem, y, jeśli chodzi o samą grę, no to słabo to wypadło, to wypada przy części drugiej i trzeciej. Kto wie, może się jeszcze przekonam. Na razie tutaj, powiem wam, nie ma startu ta gra, ale pod kątem fabuły jak najbardziej polecam. Kto wie, może słuchajcie, Blizzard stworzy, jeśli będzie Diablo pięć, coś godnego dwójki bądź trójki, ale to czas pokaże. No i moi, moi drodzy, koniec już może tej prywaty. Może teraz przejdźmy do, do materiału. Moi drodzy, skupmy się teraz właśnie na zaklęciach czwartego poziomu. Wybrałem tutaj siedemnaście zaklęć, moim zdaniem tutaj potężnych, jeśli chodzi o czwarty poziom. I może zacznijmy tutaj od zaklęć życia. A są to, słuchajcie, trzy zaklęcia. Pierwszy to jest grupowy egzorcyzm. Dlaczego? Słuchajcie, grupowy egzorcyzm usuwa wszelkie negatywne zaklęcia ze wszystkich sojuszniczych jednostek. Jest to bardzo fajna rzecz, kiedy na przykład wróg puści na nas grupową klątwę, czy inny tutaj negatywny czar, grupowy smutek, no to grupowy egzorcyzm powoduje to, że usuwamy te negatywne czary. Także fajny czar, ale tylko grupowo. Ale nie tylko, bo na pojedyncze jednostki też warto to mieć, ale moim zdaniem jest to bardzo potężny czar. Kolejne zaklęcie moim zdaniem bardzo, bardzo potężne to jest grupowy zapał. Dlaczego? Ponieważ powoduje, że wszystkie sojusznicze jednostki otrzymują maksymalne możliwe morale. I słuchajcie, morale w tej grze jest tutaj bardzo istotne. Dlaczego? Bo zobaczcie, morale, dodatnie morale oznacza, że oddziały będą szybciej działać w czasie rundy walki, a negatywne morale odwrotnie. Oznacza, że będą działać później, dlatego im mamy wyższe morale, tym nasze oddziały szybciej działają, więc moim zdaniem grupowy zapał to jest bardzo potężne zaklęcie, ale i nie tylko, bo przydaje się, kiedy też mieszamy armię. To wtedy też y, warto używać grupowy zapał, bo wtedy nie mamy ujemnych modyfikatorów. I kolejny już ostatni potężny czar magii życia, jeśli chodzi o czwarty poziom, to jest modlitwa. Bardzo potężny czar. Dlaczego? Modlitwa sprawia, że wszystkie jednostki ze sfery życia uzyskują dwadzieścia pięć procent premii do punktów życia oraz zadawanych obrażeń. No przepotężny czar, naprawdę go polecam. Nawet ma fajny opis. Chroni nas, y, sługi życia, chroni nasze ciała, ale jeśli zginiemy, zabierz nas szybko do siebie. Taki jest opis tego czaru. No potężny czar, wam powiem, to jest moim zdaniem jeden z takich lepszych czarów, jeśli chodzi o frakcję życie. Naprawdę super czar. I kolejny, kolejny tutaj, jeśli chodzi o magię, to jest magia śmierci. Tutaj wybrałem trzy takie zaklęcia, które mi się spodobały, które uważam za potężne, a jest to, słuchajcie, grupowe osłabienie. I co to daje? Powoduje, że wszyscy wrogowie będą w walce zadawać obrażenia mniejsze o dwadzieścia pięć procent. Bardzo fajna rzecz. Słuchajcie, wszyscy wrogowie zadają nam mniejsze obrażenia. Coś wspaniałego moim zdaniem.
Kolejne zaklęcie, też moim zdaniem potężne, to jest grupowy smutek. Powoduje, że wszyscy przeciwnicy będą mieli najniższe możliwe morale. I wam powiem, to jest taka odwrotność takiego właśnie wysokiego morale, ponieważ tutaj morale, jak wiadomo, jak jest ujemne, to będą działać później oddziały wroga. Także to jest fajna, fajna rzecz. I ostatni tutaj yy, takie czwartego poziomu potężne zaklęcie, jeśli chodzi o magię śmierci, to jest, słuchajcie, wampiryczne dotknięcie. Powoduje, że sojusznicza jednostka będzie uzyskiwać jeden punkt życia za każde zadane dwa punkty obrażeń. Coś identycznie jak wampiry, dlatego warto dawać ten czar na, na przykład na jednostki, które nie mają tej umiejętności co, co wampiry, to wtedy dana jednostka zachowuje się, jakby była jednostką wampir. Bardzo fajna, bardzo fajny czar. A opis jest taki. Wszyscy kochają wampiry, a czasem chcą się przekonać, jak to jest być jednym z nich. Także wam powiem, potężne, no przepotężne zaklęcie czwartego poziomu, polecam często je używać. I kolejna magia, to jest, słuchajcie, magia ładu. W zasadzie yy, do tego filmiku wybrałem wszystkie czary czwartego poziomu, jeśli chodzi o ład, ponieważ wszystkie moim zdaniem są tutaj potężne. Szczególne, na szczególne uznanie, słuchajcie, zasługuje grupowe spowolnienie. Dlaczego? Ponieważ zaklęcie to powoduje, że wszystkie jednostki wroga będą się przemieszczać z połową szybkości i ruchu. To jest bardzo fajny czar, szczególnie warto go rzucać na, na początku bitwy. Wtedy jest cała armia spowolniona wroga. No, wspaniały czar. Kolejne zaklęcie, które jest potężne, ale które wam powiem rzadko używam, to jest oślepienie. I co to daje? Oślepienie sprawia, że cel przez trzy rundy nie będzie mógł wykonać żadnej akcji. Jeśli jednak otrzyma jakieś obrażenia, zaklęcie straci moc. Także bardzo fajne zaklęcie, moim zdaniem potężne, ale z praktyki wynika, że raczej rzadko go yy, używam. I kolejny czar to jest szał, też bardzo potężne zaklęcie. Co to daje? Szał zmusza wybraną jednostkę do ataku na najbliższy oddział, bez względu na to, czy jest to przyjaciel czy wróg. Działa tak długo, jak długo atakuje docelowa jednostka. Słuchaj, bardzo fajna, słuchajcie, bardzo fajna, bardzo fajne zaklęcie, bardzo fajny czar, ponieważ sporo potrafi namieszać. Jeśli chodzi o wrogie, o jednostki wroga, warto to rzucać, bo naprawdę dużo daje ten czar moim zdaniem. I kolejne zaklęcie, czar bardzo potężne, to jest, słuchajcie, widmowy wizerunek. Zaklęcie to tworzy kopię pojedynczego stworzenia. Jego siła zależy od poziomu czarodzieja rzucającego czar. Coś jak iluzja, ale jego mocniejsza wersja. Nawet fajny jest opis. To tylko iluzja, trochę światła i wyobraźni, ale jak do tej pory wystarcza, żeby ludzie poczuli iluzoryczny zapach potu. Tak jest opis, Phantom. Takie, taka mocniejsza wersja zaklęcia czaru iluzja. Widmowy wizerunek, bardzo polecam.
To by były, jeśli chodzi o zaklęcia y, ładu. I teraz zobaczmy, jakie są zaklęcia chaosu. No tutaj jest trochę tych zaklęć. Tutaj dałem, słuchajcie, pięć zaklęć. Pierwsze, jakie dla was mówię, to jest chmura zamętu. Dlaczego to jest takie potężne? Bo chmura zamętu sprawia, że wszyscy wrogowie w promieniu trzech metrów od celu stracą najbliższą akcję. Cel musi znajdować się na linii wzroku czarodzieja. To tylko zaklęcie. Przydało mi się kiedyś, jak musiałem uciekać przed strażą miejską. <laughs> Bardzo fajny opis. <laughs> Nawet, nawet, nawet nie wiedziałem, że taki jest. Słuchajcie, no bardzo fajne zaklęcie, takie daje nam czas. No po prostu wróg jest unieruchomiony na, na jedną akcję. Bardzo, bardzo fajne zaklęcie. I no i fajny opis czaru moim zdaniem. Potem mamy grupowe pierwsze uderzenie. Też bardzo potężny czar. Zaklęcie to sprawia, że wszystkie sojusznicze, jedno, że wszystkie sojusznicze otrzymują na czas walki zdolność pierwsze uderzenie. Sojusznicze jednostki powinny być, otrzymują na czas zdolności pierwsze uderzenie. Bardzo fajne zaklęcie. Yy, powoduje to, że po prostu mamy, że pierwsi atakujemy. To jest bardzo fajna rzecz, także daje nam to sporą przewagę i to też powoduje yy, grupowe pierwsze uderzenie to, że odnosimy mniejsze straty na polu bitwy, więc warto mieć ten czar, grupowe uderzenie. Bardzo fajna rzecz. Yy, no i to powoduje, to się też przekłada na przeżywalność naszych jednostek. Po, polecam bardzo. Kolejne zaklęcie, słuchajcie, to jest grupowy pech. I co daje grupowy pech? Zaklęcie to e, sprowadza nieszczęście na wszystkie oddziały przeciwnika. A jak jest opis, to zaklęcie najbardziej przydaje się podczas e, walk gladiatorów. Jakimś cudem zawsze wiem, kto wygra. To pewnie kwestia szczęścia. No, grupowy pech to jest bardzo fajna rzecz. E, e, no po prostu szczęście. E, no tutaj też w tej grze bardzo istotne jest szczęście. I co dodaje? Oddziały z dodatnim szczęściem otrzymują mniej obrażeń w walce, a oddziały ze szczęściem ujemnym otrzymują większe obrażenia. Czyli słuchajcie, warto rzucać grupowy pech już na początku bitwy, na początku zabawy, bo jednostki wroga będą otrzymać większe obrażenia. Moim zdaniem jest to, słuchajcie, zaklęcie czar bardzo niedoceniane, a warto je mieć w księdze zaklęć. Kolejny czar czwartego poziomu, też bardzo potężny, to jest moim zdaniem, słuchajcie, implozja. To wyjątkowo potężny, magiczny atak wymierzony przeciwko wybranej jednostce. Cel musi znajdować się na linii wzroku czarodzieja, a opis tego czaru jest taki. Widziałem już twarze moich wrogów w agonii. Ból musiał być wprost nie do opisania. Całe szczęście, że mnie tam nie że mnie, że mnie to nie spotkało. Jest to bardzo, słuchajcie, potężne zaklęcie, jedno z najlepszych czwartego poziomu. Polecam je mieć, polecam je używać. No, zobaczcie to obrażenia, prawie tysiąc. Zadaje dziewięćset siedemdziesiąt punktów, ale to dlatego, że mam bohatera na czterdziestym poziomie.
Ale potężne, potężne zaklęcie naprawdę polecam. I już słuchajcie, ostatnie zaklęcie chaosu, które jest moim zdaniem najlepsze ze wszystkich, które teraz dotychczas omawiałem, jest to koci refleks. Bo co to daje? Koci refleks zapewnia dodatkowy atak sojuszniczej jednostce. No słuchajcie, ten czar warto rzucać na hydry. Wyobraźcie sobie, hydra, która ma atak grupowy, dajecie koci refleks, to taka grupowa, taka hydra potrafi zadać yy, dwie akcje w jednej turze, dwa ataki. No coś wspaniałego, dlatego ja zawsze lubię zamiast czarnych smoków rekrutować hydry, ponieważ kiedy nam się trafi ten czar o nazwie koci refleks, to wtedy hydry, słuchajcie, są niezrównane, niepokonane, same w sobie są średnie, ale kiedy dodamy ten czar, to słuchajcie, no potęga. Także ja uważam, że to jest ten najpotężniejszy czar czwartego poziomu, jeśli chodzi o chaos. I ostatnie drzewko, ostatnia magia, której jeszcze nie omawiałem, słuchajcie, to jest magia natury. I magia natury ma tutaj takie czary, moim zdaniem potężne, to, to są tylko te dwa, na ten pozostałe nie, nie patrzcie, nie wiem dlaczego one mi się tak tutaj wgrały. A jest to, słuchajcie, grupowa fortuna. Zaklęcie maksymalnie zwiększa szczęście wszystkich sojuszniczych jednostek, a jak wiadomo szczęście, oddziały z dodatnim szczęściem otrzymują mniej obrażeń w walce. Czyli już, słuchajcie, na początku zabawy warto dawać grupową fortunę, bo nasze oddziały odnoszą mniejsze obrażenia. Bardzo fajna rzecz. I ostatni czar to, słuchajcie, grupowe uderzenie węża. Też bardzo fajne zaklęcie. To, e, zaklęcie to zapewnia wszystkim sojuszniczym jednostkom zdolność pierwszego uderzenia. A jak jest opis? Ich wojownicy uderzali z niesamowitą szybkością, dziesiątkując nasze szeregi. Nie mogliśmy odpowiedzieć ciosem za cios. Wiedziałem, że w tej sytuacji bitwa jest już przegrana. Taki jest opis tego czaru. No bardzo fajne zaklęcie, grupowe uderzenie węża. No super, super sprawa. Pierwsi możemy, dzięki temu zaklęciu pierwsi, yy, mamy, mamy właśnie pierwsze uderzenie. Potęga. Naprawdę fajny czar. Także tutaj, takie, tutaj skromnie, bo tylko dwa zaklęcia. Można jeszcze tutaj podpiąć pod to czwartego poziomu, to jest jeśli chodzi o przywołanie, to jest przywo-, przywołanie jadowitego pomiotu. Też bardzo fajne zaklęcie, ale czy takie potężne? No nawet jest, no słuchajcie, no dwadzieścia osiem jadowitów na, na dzień dobry, jadowitych pomiotów, ale dlatego, że mamy wysoki poziom. Dlatego jest to jedno z takich też moim zdaniem potężnych zaklęć. Może nie najpotężniejsze, ale e, potrafi dać w kość. A jadowite pomioty, jak wiadomo, strzelają na dystans. Bardzo fajna jednostka. No i tak, słuchajcie, plasują się te zaklęcia. siedemnaście, no osiemnaście zaklęć tutaj dla Was omówiłem, tych potężnych moim zdaniem czwartego poziomu. Napiszcie w komentarzach, jakie Wy uważacie tutaj za, za potężne. Moim zdaniem to są te, które wymieniłem w filmiku. No i słuchajcie, tak wracając do początku mojego materiału, tak się w moim życiu złożyło.
No cóż, ale tak to, tak to czasem bywa. Kto wie, może jak mi się sytuacja ustabilizuje, to wrócę do normalnego nagrywania. Tutaj, jak sami przyznacie, miesiąc wrzesień był u mnie miesiącem takim wyjątkowo obfitym w materiały. Potrafiłem nawet dać dwa materiały tygodniowo, ale to dlatego, że miałem urlop, a ja na urlopie tutaj nie próżnowałem, nagrywałem ostro dla was materiały, dlatego tak często się tutaj te materiały pojawiały. Teraz będą zdecydowanie rzadziej, tak jak mówiłem, jeden materiał, góra dwa w miesiącu to jest maks, ile mogę. No słuchajcie, kiedy przychodzę z pracy, to maksymalny czas, na ile mogę sobie poświęcić nagranie, to jest pół godziny w polotach, maks godzinę. I potem idę, idę spać, bo wstaję, słuchajcie, piąta pięćdziesiąt pięć, ubieram się, jem śniadanie i idę do, do pracy. I kiedy wracam, jest tutaj ciemno, ale słuchajcie, ja się nawet cieszę. Z początku byłem negatywnie nastawiony, ale z tego nowego miejsca pracy, słuchajcie, bije inna energia. Są inni ludzie, tacy bardziej życzliwi, fajnie. I jest w tym moim nowym miejscu pracy taki jest spokój, nie ma takiego zgiełku, nie ma takiego chaosu, też sobie cenię. Naprawdę yy, z początku byłem bardzo zły na to, ale z perspektywy czasu cieszę się, bo jest naprawdę fajnie. No i tak to jest. No ale słuchajcie, no ma to swoją cenę, no będę tutaj te materiały dla was rzadziej nagrywał. Dla mnie priorytetem jest właśnie rodzina oraz praca, a ten kanał, który prowadzę, to jest tak czysto hobbystycznie. Lubię nagrywać, lubię Heroesy część czwartą, jak już zapewne zobaczyliście, i tutaj lubię się dzielić z wami tymi materiały, a to, że będą rzadziej, może to i dobrze, słuchajcie, czas pokaże. Także moi drodzy, jeśli materiał wam się spodobał, proszę was o lajka, komentarz, subskrypcję. Do następnych materiałów, trzymajcie się, cześć, pa!